Wanda Karczewska, Głos wilgi. Kiedy jestem na samym dnie rozpaczy i Kierkegaard udręcza mnie bez przyczyny drżeniem i lękiem istnienia, gdy oddzielona od świata i od samej siebie, jak skorupa od jądra orzecha, daremnie szukam ocalenia w drzewach zielonych dzieciństwa. Kładę dłoń na Piśmie Świętym, jego poezji. I oto zjawia się on, który wcale nie przychodzi nas nawracać, który, ja nawet nie wiem jak wygląda, idzie krokiem niesłyszalnym. Wszystkie drzwi otwierają się przed nim same. Ściany rozstępują. Ciągnie za nim dalekie echo znajomych dzwonów wiejskiego kościoła, świr ptaków wlatujący przez kopułę prezbiterium. Trochę sapie ze zmęczenia. Nie! To sapie zakatarzony jeż uczepiony jego nogawki. W progu zeskakuje i rozpoczyna swoją tup-tup, zawsze mnie rozśmieszającą wędrówkę po pokoju. Pasikoniki wysypują mu się z rękawa. Księciu poezji, nie jeżowi. Pod jedną pachą niesie dziecko z wysuniętym różowym ozorkiem. Przyłapał je, jak kładło mu żabę na dzienniku klasowym. Pod drugą Wisusa, który podczas kazania drapał grzeszników wąsy sznurowadeł. Bożeż ty mój! Te szkraby to przecież ja ze swej przeszłości srodze karana. To za martwą mysz wsuniętą w kieszeń habitu siostry w klasztornej kalinieckiej szkole. To za słodkie kosztele zrywane cichcem dla Icka w sadzie księdza proboszcza. Za Pan Bóg wie, jakie jeszcze psoty. I powoli robi się wonnie ciepło, jak w domu babki, gdy po zgaszeniu naftowej, filującej lampy myszy zaczynały harcować pod podłogą, zielne wianki dziko pachnieć łąkami. Świat staje się pełen magicznej wiary w nagłe uzdrowienie chorych, w ocalenie siebie od samych siebie. Chronię się w jego wiersze, jak stara oszroniała wiewiórka w swoją dziuplę. I zaczynam myśleć. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo Annie Różańskiej.